Cześć, witam wszystkich moich widzów. Y, Chcę upamiętnić tą chwilę, ponieważ mam klucz do skrzyni operacji Breakout.
Wow!
Chcę to upamiętnić i zobaczymy, co nam dropnie. Y, Serii z C S możecie się spodziewać już niedługo.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
A tymczasem moje pierwsze otwarcie skrzynki. Mój pierwszy drop, mój pierwszy case opening. Jeden klucz, jedna skrzynka, jedna wygrana. Czy uda nam się zdobyć dobry drop? Gotowi? To jedziemy. trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Pierwszy opening i co wypada?
Thanks, Arthur.
Nie znam się, ale szkoda, że nie kosa. Wygląda nawet całkiem nieźle. Chociaż chciałbym, jak to każdy, kosa albo Asimowa. Też yy, nie mógł być zły. Ale zdobyliśmy S S G zero osiem, którego praktycznie i tak nie używam. Yy. No, mój pierwszy drop, yy, mój pierwszy case opening i mam nadzieję, że sprawdzi się w boju. Jeszcze zobaczymy, jak to nam tu tutaj poszło. Hmm. Zbadaj. Nie, to nie to było, chwileczkę. Yy. Nie, nieważne, chcę zobaczyć, jaki to jest pokaz slot. Nie, nie to. Może to było dla zbadań. Nie, to, to właśnie nie było zbadaj. Chcę zobaczyć stan jakości tego. Chwila. Chwila, może to było. O, ślad jest z zewnątrz, ślady używania. Nie najgorzej, lecz mogło być lepiej. No a więc, to na tyle w tym. Naprawdę pamiętna chwila. Jestem dumny z tego. A więc komentujcie, subskrybujcie, ocencie, więc na razie. Pam!